Witamy Państwa, Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mamy dziś niekłamaną przyjemność zaprosić Państwa na finał UEFA Europa League. Kiedy startowały zmagania w europejskich pucharach, kandydatów do triumfu było naprawdę wielu. Dzisiaj na ten stadion zwrócone są oczy wszystkich fanów piłki, a pretendentów jest tylko dwóch. Eintracht Frankfurt zmierzy się z Rangersami.
Wszystko już zapięte na ostatni guzik, emocje naprawdę sięgają zenitu. Od rozpoczęcia tej edycji UEFA Europa League minęło wiele miesięcy. Pożegnaliśmy wiele mocnych drużyn, do końca ostały się tylko te dwie, a po dzisiejszym meczu tylko jedna z nich będzie mogła powiedzieć, że warto było, druga zaś pozna gorzki smak niedosytu. Zapraszamy serdecznie, będą emocje.
UEFA Europa League to impreza rozgrywana pod tą nazwą od sezonu dwa tysiące dziewiątego dwa tysiące dziesiątego, gdy zrezygnowano z organizowania osobno Pucharu Zdobywców Pucharów i Pucharu UEFA. O ile w latach dziewięćdziesiątych w rozgrywkach dominowali Włosi, o tyle w nowym tysiącleciu pałeczkę przejęli Hiszpanie, ze szczególnym uwzględnieniem Sewilli, która jako pierwsza w dziejach zdobyła to trofeum trzykrotnie z rzędu.
Drugi z pucharów wygrała w okolicznościach szczególnie nam bliskim, bo przecież w Warszawie, gdzie w obecności czterdziestu pięciu tysięcy kibiców jedną z bramek w finale dwudziestego siódmego maja dwa tysiące piętnastego roku przeciwko Dnipro strzelił nasz Grzegorz Krychowiak. Udało nam się wtedy zorganizować widowisko na prawdziwie europejskim poziomie. Oby było takich jak najwięcej.
Stadion Ramon Sanchez Pizjuan w Sewilli od powstania w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym przeszedł kilkukrotną modernizację, często związaną z ograniczaniem liczby miejsc. A mimo to przy zachowaniu wyśrubowanych norm bezpieczeństwa wciąż może pomieścić ponad czterdzieści trzy tysiące kibiców.
W sytuacji, gdy mecze można też oglądać z domu, włodarzom zależy, by ci, którzy zdecydują się na kupienie biletu, spędzili wieczór w możliwie komfortowych warunkach. Miejsca siedzące dla wszystkich kibiców stały się zatem oczywistością.
No, fatalnie teraz uderzył. Nie wiem, chyba źle podszedł pod piłkę.
Tomek, ja nie mówię, że to powinien być gol, ale żeby chociaż uderzył w światło bramki. Kompletnie zmarnowana okazja.
Wright. Jacku, można chyba się spodziewać, że rywale będą się dziś szczególnie koncentrować na tym zawodniku. Zlekceważenie go mogłoby się zakończyć katastrofą.
Potrafi przytrzymać piłkę, a potem znaleźć moment, by podać ją w tempo i precyzyjnie. Ktoś o takich predyspozycjach jest niezastąpiony w konstruowaniu akcji ofensywnych i wzbudza niekłamaną zazdrość.
Piłka trafia w poprzeczkę, ależ bramkarz ma szczęście.
Niewiele tam zabrakło, gdyby piłka odbiła się pod innym kątem, mielibyśmy prowadzenie. Serca nam trochę szybciej zabiły, ale wynik się nie zmieni.
Ma sporo przestrzeni, może dośrodkować. Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Ależ wygarnął teraz piłkę spod nóg rywala.
Ryzykował zdrowiem w tej sytuacji. Nieprzypadkowo mówi się, że bramkarz i skrzydłowy muszą mieć coś z głowy.
Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Ładnie, za plecy obrońców. Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Piłka do Kosticia. Mają okazję wyprowadzić. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej podchodzą pod pole karne. Przejęcie piłki. Ciekawe teraz podanie nad linią obrony. Spójrzmy. Piękny był to wolej, no ale jednak pudło.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło.
Ależ teraz cudowna piłka. Bez wątpienia było przewinienie. Będzie rzut wolny. Odkąd drugie najważniejsze rozgrywki klubowe w Europie przyjęły miano UEFA Europa League, zdążyło się w nich wyklarować parę prawidłowości. O ile wynik spotkania finałowego trudno jest przewidzieć, bo zdarzały się i mecze jednostronne i zaciekłe batalie rozstrzygane w rzutach karnych, o tyle z dużą dozą prawdopodobieństwa można było się w finale spodziewać Sewilli.
I to Sewilli wygranej w minionych latach do finału przebijali się sześciokrotnie i sześciokrotnie wygrywali. Mają patent na ten puchar. Co tu kryć?
Najspokojniej w świecie zatrzymuje tę piłkę.
Kent. Podchodzą pod pole karne, na pewno na tym nie poprzestaną. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Rode. Nie przemyślał tego, to nie mogło się udać. Poszedł odważnie do przodu, obroń. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Łapie w końcu tę piłkę, tym razem już bez trudu. Ale wielkie brawa należą się zwłaszcza za tę pierwszą interwencję.
To prawda, naprawdę dużego kunsztu wymagała ta parada. Druga interwencja była już raczej formalnością.
Tylko minuta dodatkowego czasu. Sędzia gwizdkiem kończy tę pierwszą połowę finału UEFA Ligi Europy. Ależ nam zafundowali widowisko, Jacku.
Nam, swoim fanom i setkom milionów widzów na całym świecie takiego finału oczekiwaliśmy. Miejmy nadzieję, że starczy im sił, by utrzymać takie tempo i jakość w drugiej połowie.
Jest gwizdek. Rozpoczynamy drugie czterdzieści pięć minut wielkiego finału tegorocznej edycji rozgrywek UEFA Europa League. Kent. Jack. Wright. Kamara. Strzela teraz. Wspaniale interweniuje bramkarz, ależ się teraz wyciągnął. Wrzuca piłkę przed bramkę. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. Arbiter nie wahał się ani chwili, odgwizdał przewinienie. Świetnie teraz w obronie, wyczekali rywala, znów są przy piłce. Kostić przy piłce. Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja. Wright. Oj, świetna teraz piłka, może być dobra sytuacja. Strzał potężny, ale siła nie zastąpi precyzji.
Bramkarz odprowadził piłkę wzrokiem hen poza boisko. Miejmy nadzieję, że wróci.
Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. O, dobrze teraz adresowana piłka nad głowami obrońców. I oto jest pierwsza bramka w finale UEFA Europa League. Oby nie ostatnia.
Raz jeszcze możemy obejrzeć tego gola. Bramkarz miał czas na reakcję, ale za daleko się ustawił od słupka, żeby dosięgnąć piłki. Nawet jej nie dotknął. Dobry strzał, ale można było go obronić.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
Con el diez, Kostic.
Bardzo ładne podanie górą. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Kamara. Mamy podanie. Uwaga, spójrzmy. Ale strzał zablokowany. No i znowu blokuje strzał. Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Czy będzie remis? Po tej interwencji piłka nadal w grze. Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Ładny odbiór, a przede wszystkim skuteczny. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Daichi Kamada. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Kent. Kamara. Jest podanie. Jak to się rozwinie? Co za sytuacja, by w końcówce spotkania doprowadzić do remisu. Wystarczyło tylko strzelić.
Łatwo powiedzieć, ale weź pod uwagę okoliczności. Nerwy rzadko są dobrym doradcą.
Daichi Kamada. Nie daje się teraz zatrzymać. O, i to był książkowy odbiór piłki. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. No i nikt broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Ach, bardzo blisko było. Mógł być dobry strzał, ale obrońca na posterunku. No i znowu są przy piłce. Walczą do końca o wyrównanie. Może jeszcze zdążą z tą akcją. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta.
I oto słychać ostatni gwizdek w tym finale UEFA Europa League. Nic już się nie wydarzy. Ogromna radość zwycięskiej ekipy, rozczarowanie w obozie pokonanych. No ale nie tam teraz kierujemy wszyscy uwagę. Skupmy się na tych, którzy triumfują.
Ani trochę mnie to nie dziwi. Mają za sobą nie lada wyczyn. Mecz za meczem, runda za rundą eliminowali rywali z całej Europy, a teraz mogą świętować.
Cieszy się cała drużyna, cieszą się trenerzy. Każdy z nich miał wkład w to zwycięstwo. Wchodzą teraz kolejno na podium i dobrze wiedzą, że już za chwilę będą mogli zaprezentować kibicom to piękne trofeum.
Ciekawe, o czym teraz myślą? Może o trudach całego sezonu, o tym, że dzisiaj zbierają owoce ciężkiej pracy.
Na pewno nie zapomną tego momentu. Już są gotowi. Jeszcze chwila i puchar powędruje w górę. Uwaga! Stało się! Piękne zwycięstwo w UEFA Europa League jest faktem.
Cieszą się jak dzieci, ale trudno się dziwić. To są niezapomniane i niepowtarzalne chwile, o których każdy marzy, ale przeżyją je nieliczni. Oni dołączają do tego grona. Zasłużenie. Brawo panowie, gratulacje.
A teraz triumfatorzy podbiegają do świętujących na trybunach kibiców. Prezentują im teraz trofeum za wygranie tych rozgrywek i wraz z nimi celebrują tę wyjątkową chwilę.
To tylko pokazuje, jaka więź panuje między drużyną a fanami. Piłkarze chcą okazać wdzięczność tym, którzy są z nimi na dobre i na złe. Naprawdę rzadko kiedy widzi się na stadionach tak piękne sceny.